Powrót córki marnotrawnej, zapamiętajcie tę datę. Oh, lecimy. Dzień dobry moi kochani, dzień dobry, cześć, z tej strony Ewelina Kulik Beauty. I dzisiaj e, ogarnijmy się wspólnie, pomalujmy się razem, żeby wyglądać choć ciut reprezentatywnie do mojej pracy. E, proszę nie zwracać uwagi na moje paznokcie, proszę nie zwracać uwagi na moje y, niedoskonałości, zaraz je zakryjemy, paznokcie zakryjemy w piątek, ale zacznijmy. Dawno mnie nie było. Dawno mnie nie było. Rok. I tak nagram filmik. W ogóle zacznę się malować. Jako bazę użyję sobie rewitalizujący eliksir hialuronowy z mydlarni. I parę kropel. To jest fajny pod makijaż. Nie było mnie trochę. Filmik z Denkiem z całego roku. Tak, nagram. Tylko żeby go nagrać, to muszę też wyglądać trochę reprezentatywnie. Więc y, nagram, tak jak zwykle, nagram, nagram wam ten filmik. Y, to tak, no, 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 no trochę mnie nie było, trochę długo mnie nie było. Ale, ale, y, wydaje mi się, tak mi się wydaje, że wracam z taką y, fajniejszą mocą, że to tak nazwę. Y, nie było mnie z wielu powodów. <laughs> Po pierwsze, nie było mnie dlatego, bo miałam operację w styczniu zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego. Później otworzyłam firmę. Tak, prowadzę teraz swoją firmę beauty. Jak wiecie, jestem wizażystką i kosmetologiem. No i tak się w sumie złożyło, że stwierdziłam, że będę podążać za marzeniami. A jeżeli podążamy za marzeniami, no to przyszedł czas, żeby tą swoją firmę otworzyć i po prostu zacząć zarabiać na siebie, dla siebie. I powiem Wam, yy, tak jak w styczniu miałam operację, później wiadomo, rekonwalescencja, troszkę to potrwało. Niedługo, no bo na szczęście po operacji, yy, że tak powiem, szybko się wylizałam. Rekonwalescencja nie trwała zbyt długo. Yy, no i yy, w trakcie mojego chorobowego, tak długich rozkmin, yy, Um, stwierdziłam, no, że, że, że to jest mój czas, to jest ten czas. I w lutym otworzyłam firmę, tak oficjalnie y, wszystkie dokumenty, y, wszystko jest, y, było pozałatwiane w lutym i wystartowałam z klientkami w maju. Dlaczego w maju? Z tego względu, że mam y, mój salon, salonik u mnie w drewutni. No i tą drewutnię trzeba było wyremontować. Oczywiście wielkie chapeau bas dla mojego narzeczonego i mojego wspaniałego taty, którzy dali z siebie pięć miliardów procent i wyszło przekurcze zajebiście. Wyszło im naprawdę tak, jak chciałam. E, także no, zrobiliśmy remont. Wiadomo, przecież tata i mój y, stary, tak zwany, czyli mój narzeczony, nie będą brali y, nie wiadomo ile urlopu, żeby to wszystko robić. Trzeba też było y, finanse mieć y, pod ten remont, bo to nie jest y, wyremontowanie całej, y, całej drewutni, która tak naprawdę była miejscem, w którym się trzyma rowery, jakieś pierdoły, narzędzia. Na zrobienie z tego salonu beauty, no to trochę jest wyzwanie. Także miałam e, i nadal mam dwóch pracowników, którzy są zatrudnieni dwadzieścia cztery na siedem, siedem dni w tygodniu za darmo. Także powiem Wam, że deal fajny. <laughs> Fajny dla mnie. <laughs> Ale tak, żarty żartami. Także no, otworzyłam firmę. E, zrobiliśmy remont, w maju przyjęłam pierwszą klientkę i jak teraz mamy styczeń kolejnego roku, czyli minął rok, no to powiem Wam, że y, jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Rezultaty są wspaniałe, firma się y, wspaniale rozwija, przy tym ja też się wspaniale rozwijam jako człowiek. Zrobię Wam osobne wideo o tym, co trzeba załatwić, jak ja to załatwiłam wszystko, także możecie się spodziewać, że filmik na temat firmy w Holandii mam w planach, żeby Wam nagrać tak pokrótce, nie będę Wam mówić wszystkiego. Więc y, otworzyłam firmę, no to skupiłam się mocno na klientkach. O, zanim to, to pracowałam w biurze, tak zwane korpo. I y, z tej pracy zrezygnowałam i teraz zajmuję się moimi klientkami.
Więc żyćko idzie, idzie, moi drodzy, wszystko idzie zajebiście, więc działo się tak dużo. Jeszcze mieliśmy wakacje po drodze. Byliśmy w Toskanii z teściami. Także no, no grubo, grubo się dzieje. Działo. <laughs> I powiem wam tak. Trochę mi się tęskniło za nagrywaniem. Kolejnym powodem, dlaczego nie nagrywałam, to nie był tylko brak czasu, ale też powiem wam, że no fajnie tak sobie usiąść i popierdzielić do kamery, ale moja wena przez to, jak bardzo dużo działo się wokół mnie, musiała, no odfrunęła lekko. Odfrunęła, nie będę oszukiwać, co ja będę kłamać. Więc to też miało jakiś tam wpływ, większy lub mniejszy. To wszystko, co się działo na moją wenę. Także jak nie było weny, to yy, ty wiesz, że ja chcę tu dla ciebie dawać siebie sto procent, a nie będę robić niczego na siłę, bo jeżeli nie jestem w stanie dać z siebie sto procent, to nie robię. Proste. Także taka sytuacja. W ogóle w zeszłym roku to nie malowałam się pff, prawie w ogóle. Także w tym denku to kosmetyków kolorowych to będzie tyle, co kot napłakał. Praktycznie nic. I w ogóle powiedzcie mi, bo zastanawiam się, czy dodawać też więcej pielęgnacji do tych y, denek całorocznych, bo ja nie robię denek comiesięcznych. Jeszcze mam w planach nagrać Wam ulubieńców, ulubieńców. Także ulubieńcy też będą, ulubieńcy całego roku. No i regularnie później ulubieńcy każdego miesiąca, bo muszę wrócić do regularnego malowania się, a nie wyglądać jak, yy, jak na początku tego wideo. Tylko jakoś, wiecie, musi to być ładne, reprezentatywne. Myślałam też w ogóle nad daily, ale znając mnie i mój tryb życia, i mój pośpiech, i moje wszystko albo nic, to myślę, że daily mi się raczej nie uda. Jak już to bardziej weekly. W sensie, że jakieś makijaże, jakieś coś. O. Tu, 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 tu. Będzie pinki, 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 tinki, rinki. Eee, pff. Dzisiaj ja mam chyba jakieś yy, rozdwojenie jaźni, bo ja tak mówię to i to i tamto. I w sumie wszystko naraz gadam. A co mówiłam?
Nie wiem, co mówiłam, pewnie sobie przypomnę. W każdym bądź razie, teraz przejdziemy do podkładu, to serum już się ładnie wchłonęło, także możemy przejść do podkładu. A ja nie chcę jakiegoś mega ciężkiego tego makijażu, tylko użyję sobie, o, niech będzie Maybelline'a. Bardzo fajny podkład. Aha, chyba mówiłam Wam o ulubieńcach. No tak, także będę chciała ulubieńców miesięcznych wprowadzić i ulubieńców roku. Ogólnie sama lubię takie filmiki oglądać i muszę się zacząć malować częściej. Tak, to chciałam przekazać, te trzy rzeczy. Powiedzcie mi w komentarzach, jak minął Wam ubiegły rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo z tego, co nawet rozmawiałam ze znajomymi niektórymi, to różnie to było. U niektórych super, u niektórych bardzo słabo. Także dajcie znać, jak u Was, czy poprzedni rok był dla Was udany, czy jesteście zadowoleni z rezultatów. Mm, oczywiście nie musicie mi gadać, co byście poprawili, tylko zreflektujcie się sami, co byście ewentualnie chcieli poprawić, żeby nie popełniać tego w tym roku, na przykład. Korektor, to samo, też Maybelline'a. I użyję dwóch kolorów, bo jeden jest za jasny, drugi jest lekko za ciemny. Ten makijaż jest ogólnie, będzie praktycznie bez cięć. Tylko tu, o, tu zostanie jasny. Tu pod kontur. A ten ciemny dam tylko trochę pod oko. O. I trochę na nos, ten nos. Dobra. Fu. To mamy skończone. I tak powiem Wam, że zastanawiam się, czy użyć mokrego konturu. I chyba tak zrobię, bo tych kosmetyków jest tyle. No i tak średnio je używam. Także no weźmy sobie mokry kontur, róż Sheglam, kolor Love Cake. I ja lubię używać podkładu z Revolution jako mokry kontur. I to mam akurat F dwanaście. Ja lubię go używać jako kontur, bo ogólnie kiedyś go miałam jako podkład i też powiem Wam, że no dosyć fajnie mi się sprawdzał, bo on ma takie w miarę fajne krycie i akurat ma takie krycie, jakie ja lubię. O.
Także on mi tu idealnie i on mi właśnie, on będzie w ulubieńcach roku. On mi idealnie współgra praktycznie z każdym podkładem. Praktycznie z każdym. O, jestem pomarańczka, czyli to, co Ewelinka kocha najbardziej. Teraz róż. Jak oko różowe, to reszta też. Dupką gąbeczki. P, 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 p. Ten film ogólnie może być mega chaotyczny, no bo wracam po dość długiej przerwie. Więcej różu. Jeszcze więcej różu. O. Jeszcze tu. O. Ciup, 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 ciup. Wracam do strony, gdzie był bronzer i blenduję. Koniec. No, ten film może być totalnie chaotyczny, no bo w sumie muszę się z powrotem przyzwyczaić do tego, że, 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 że siedzę i gadam do kamery. Na test użyję też y, Sheglam Stardust, to jest rozświetlacz, ale powiem wam, no taka jestem jakoś jak na przykład do konturu bronzera i różu y, jestem bardzo przekonana na mokro. Tak do rozświetlaczy to podchodzę trochę jak y, do jeża. No bo jakoś nie wiem. Tak, wiem, zaraz znajdą się dobre dusze, które powiedzą tak, blenduj to palcem, blenduj palcem. Jak blenduję palcem, to też mi nie wychodzi, także w sensie nie wychodzi taki efekt jak suchym rozświetlaczem, a ja lubię, jak ten rozświetlacz jest y, mega intensywny, a bronzer pomarańczowy. I to już wszyscy o mnie wiecie od tylu lat, od ilu nagrywam. W ogóle ostatnio robiłam mega porządki tutaj w moich kosmetykach i w końcu zrobiłam sobie tak, jak chciałam. Czyli tak róże są przy różach i tak, tak, tak. Także y, dajcie znać, czy chcielibyście takie wideo, w którym wam to pokażę i nie wiem, który puder użyć. No dobra. Stary, niezawodny Action. Berry Sweet. Fajny puder. Miałki. Dobrze utrwala. Także dajcie znać, czy byście chcieli filmik o moich zasobach kosmetycznych.
Bo ja z przyjemnością Wam taki nagram. Lubię, lubię kosmetyki, jak wiecie, bardzo. Jestem już stara baba, bo za niedługo, no, za cztery lata, nie wiem, cztery, trzy, nie, cztery, pięć? Nie wiem, ile mam lat, ale za niedługo trzydziestka. Także prześmiewczo mówiąc, stara baba, nadal jarają mnie kosmetyki. <laughs> I mam nadzieję, że Was też. O, dobra. Kontur nadal widać, ale wiadomo, to nie jest taki kontur, y, jaki, jaki ja lubię. A ja lubię taki naprawdę ostry, mocny. O. Teraz zrobimy sobie dolną powiekę. Używam tych samych pędzelków, których wcześniej. Bardzo Wam polecam y, pędzelki Jessup. Ja je zamawiam z AliExpress. Nie są najtańsze, ale są tak jakościowe i tak zajebiste te pędzelki. I dosyć szybko przychodzą. No na przykład do Holandii, no to mi przyszły w nawet nie tydzień. Ile ja czekałam? Cztery dni może? Bardzo, bardzo szybko. No i ich jakość jest naprawdę super. Naprawdę mają fajną jakość. Będziecie zadowoleni. Włosie jest idealne i ja już ich też używam od lat. Niezastąpienie. Tam czasem naprzemiennie kupię sobie jakiś pojedynczy pędzelek, ale przeważnie to jest to właśnie firma Jessup. Jessup, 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 Jessup. No. Tu mi trochę ciemniej wyszło. Trzeba to naprawić. Trzeba pomieszać dwa kolory. Git. Jeszcze tylko tutaj. O. Ja nie wiem, ten filmik to będzie jeden totalny miszmasz, ale to tak typowo w moim stylu. Okej, oko prawie done. Yy, myślę, żeby sobie dołożyć jeszcze jakiś błysk. I co to by mogło być, bo ja nie wiem. Ale chciałabym. Więc chyba sobie dołożę tak bardzo delikatnie Casanova od Essence. I to są Multichrome Flakes. O, ja tego nawet nigdy nie używałam. Widzicie? Nawet nie wiem. Człowieku, ja nawet nie wiem, co ja mam. Nigdy tego nie używałam, penseta.
Nigdy tych rzeczy nie używałam. Kupuję, bo jestem uzależniona od wydawania pieniędzy. A jeżeli mogę wydać pieniądze na kosmetyki, to ja jestem przeszczęśliwa. Także test na żywo, moi drodzy, test na żywo. O, są serio takie flakes, takie, takie płatki. Zobaczymy, czy mi to nie zważy cieni. Damy je tak na środek bardziej. Zobaczymy, czy to w ogóle zastyga. Czy zaraz nie będę miała dziur. Bo jak będę miała, to się wkurzę. I chyba powinnam w ogóle siedzieć teraz z zamkniętymi oczami. Ale nie usiedzę. Zobaczymy. Czy piecze mnie oko? No chyba trochę. Nie, albo mi się wydaje. O! Dziura! Jest dziura. Czyli te flakesy to chyba na... Nie na cienie, tylko na... O kurde. Tylko na czystą powiekę. No trochę to mi się udało przykryć, nie powiem. Ale... Żeby, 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 żeby mnie to jakoś mega zachwyciło, no to tak podejrzewam, że nie. Niech to wyschnie, o ile to wyschnie, bo to jest kolejny question. Zaraz mi się to odbije wszędzie, no ale trudno. Trzeba wziąć jakiś eyeliner. Niech będzie typowy, standardowy, mój ulubiony. Jest to Max and More Action za jedno euro. Najlepszy eyeliner w pędzelku. I co robię? Kreskę. Dobra, w międzyczasie jak zrobiłam kreski, to nałożyłam też na dolną linię Moira Gel Liner osiemnaście Navy i to jest takie pomiędzy niebieskim a czarnym. I teraz dokończam dolną powiekę i znowu biorę te, ten miks tych ciemnych cieni, żeby tą kreskę z dołu jakoś tak w ogóle, żeby to jakoś wyglądało. No bo teraz mam górę tak ciemną. Dobra, na dół dołożę sobie ten błysk, który miałam jako pierwszy z paletki na górnej powiece i go dam tylko tak o trochę przez środek. I tych flakesów jeszcze delikatnie mi się na tym samym, bo to jest ten sam pędzelek. Ostało mi się trochę tych flakesów, więc dam je sobie też, ale muszę ich dołożyć.
Dobra. Jest git. Trzeba, pamiętajcie, zawsze czyścić tutaj o z tych wszystkich paproków, które wchodzą do oka. Okej. I wiecie co? I w sumie nie chce mi się przyklejać rzęs, więc ja je sobie po prostu wytuszuję, żeby był ogólnie taka, żeby była, Polska trudna język, żeby ogólnie bardziej była koncentracja na cieniach w tym makijażu, aniżeli na rzęsach. Także wytuszuję rzęsy bardzo intensywnie. Tylko żeby dodać jako tako jakiejś małej definicji tym e, oczom. Chwila, muszę sprawdzić. Może być inne ustawienie, bo y, musiałam skontrolować, czy się w ogóle nagrywa. I teraz tak. Oko już mamy skończone, więc przejdziemy sobie do brwi. Ale zanim brwi, to zrobimy kontur, już taki y, ostateczny kontur. I już Wam mówię, co użyjemy. Z racji tego, że ten kontur jeszcze jest intensywny, to użyję Essence Kissed by the Light zero jeden Star Kisses. I to jest taki y, różo, róż, bronzer i rozświetlacz w jednym. Mieszu, mieszu, mieszu. I czy mi to da efekt taki, jaki ja lubię, czy nie? On chyba daje zbyt mały efekt. Za mały na to, co lubię, więc musimy użyć większego kalibru, którym jest Becca. Becca Bronzed Bondi, mój ukochany, ulubiony. Tak już go oszczędzam. No ale co? Jak to mówi stare przysłowie, kosmetyki też mają datę. Okej. Git. Użyjemy różu i jest to Max and More sto sześćdziesiąt Wild Pink. Tym samym pędzelkiem. Żeby trochę życia wróciło na te poliki. Fiu, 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 fiu. Ekstra. Zanim w ogóle przejdę do brwi i rozświetlacza, to najpierw się spsikam mgiełką i będzie to Essence Fix and Last, ten czarny.
Dobra. I zanim rozświetlacz, to zrobimy sobie brwi. Ja brwi dzisiaj chcę takie y, delikatne, nie za mocne. Dlatego nie robiłam najpierw laminacji, którą możecie już zobaczyć na moim kanale. Tak naprawdę to tutaj mi w tym makijażu najbardziej zależy na oku. Więc te brwi to tylko dorabiam sobie łuk, którego nie mam. Nie mogę zapuścić. Jak brwi już są zrobione, przechodzimy do y, Brush Up Maxineczki, do rozświetlacza zero jeden Pure Diamonds i ja go mam w sztukach trzech i używam go, jak już się maluję, to bardzo, bardzo, bardzo namiętnie, bo to jest najpiękniejszy rozświetlacz, jaki ja kiedykolwiek w moim życiu miałam, a miałam rozświetlaczy w chu dużo, bardzo dużo. I ten jest idealny. Do wszystkiego idealny. Najpiękniejszy i najcudowniejszy. Tu, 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 tu. I tu rosołem się uwaliłam. Tu, tu, tu. Nos. Dobrze. Jak to mamy zrobione, to przechodzimy do ust. I moi drodzy, wiecie, że ja ust nie lubię malować, ale dzisiaj pomaluję, bo muszą być ładne i różowe. I do tego precedensu używam dwóch produktów. Jest to Revolution konturówka. No, typowy baby pink. Ale git. O to chodziło. Zaraz powiem wam kolor. Kolor to jest... Nie mam bladego pojęcia. I tu jest jeszcze taki lip sealer. Hm. I to nie daje nic. Dlatego użyjemy z Maybelline'a błyszczyk.
A? O Jezus Maria. Jasne te usta, za jasne. No ja nie lubię. Ach. Zmyję wszystko. No. Ten różowy był jednak za różowy. Więc w takim bądź razie usta zrobię z Rival Me. Jest to też błyszczyk z taką małą drobinką. I myślę, że jak usta takie będą normalne, to nic się nie stanie. Dobrze, dobrze, drodzy Państwo. Tak się prezentuje makijaż powrotny. Dajcie znać, czy Wam się podoba. No mi się podoba, także mogę iść do pracy. Jeszcze się tylko przebiorę, ale myślę, że taki y, różyk idealnie się sprawdzi do dzisiejszych paznokci mojej klientki, bo już mniej więcej wiem, co będzie chciała. Także here we go, a my się już widzimy niedługo. Buziaczki, pa pa!